Kiedy Izraelici wyszli już na pustynię, bardzo szybko zaczęli szemrać przeciwko Bogu. Bardzo szybko zachcieli, po, zechcieli powrócić do e, tego stanu życia, który był ich doświadczeniem w Egipcie. Chcieli powrócić do tych garnków pełnych mięsa, cebuli i czosnku. Natomiast wiemy doskonale z samej Księgi Wyjścia, że wcale tych garnków mięsa, cebuli i czosnku tam nie było. To było jakieś wielkie marzenie ich o, o powrocie do stanu życia, który był dobrze znany, do którego byli przyzwyczajeni. To samo może się dziać w naszym życiu duchowym. Kiedy przechodzimy kolejny etap rozwoju życia duchowego, chcemy wrócić do tego, co jest dobrze znane. Tak jak apostoł Piotr po śmierci Pana Jezusa mówi do swoich współtowarzyszy: idę łowić ryby. A przecież Pan Jezus mu powiedział: nie będziesz łowił ryb, tylko będziesz ludzi łowił. Natomiast Piotr chce wracać do tego, co dobrze znane, do zwykłego łowienia ryb. I podobnie Izraelici chcą wrócić do tej sytuacji, która była dobrze im znana. I zamiast powrotu Bóg daje im coś zupełnie nowego, mannę do jedzenia, pokarm, którego wcześniej nie znali. W ten sposób dokonuje się rozwój duchowy. W ten sposób dokonuje się pewien przeskok w myśleniu o misji, którą mamy prowadzić jako Kościół. To nie jest konserwowanie dobrze nam znanych schematów czy sposobów działania, ale to jest wejście w nową relację z Bogiem, który wyprowadza nas w zupełnie nowe doświadczenie. Daje nam pokarm, którego sami byśmy nie wymyślili, uczy nas nowego działania, którego sami byśmy nie wymyślili. O tym jest ta opowieść o mannie, o czymś zupełnie nowym, do czego nas Bóg przygotowuje.
Lato to przede wszystkim czas wakacji, często jest gorąco, a jak gorąco, ja najchętniej wtedy wybieram się nad wodę, bo nie przepadam za bardzo za upałem, o czym wszyscy, którzy mnie znają, niestety wiedzą, bo muszą o tym słuchać. I kiedy jedziemy nad jezioro, no to jedziemy tam przede wszystkim odpocząć, nabrać sił, trochę się pewnie też poopalać. I kiedy będziemy nad jeziorem, kiedy będziecie mieli taką okazję, to pomyślcie sobie też o tej dzisiejszej Ewangelii, że to właśnie nad jeziorem Jezus naucza, ludzie siedzą na brzegu, on sobie wchodzi do łodzi I głosi słowo, głosi Ojca. I to, co jest przyjemne właśnie w byciu nad jeziorem, to możliwość wejścia do chłodnej wody, ochłodzenia się. I chciałbym, żeby to jakoś też zrozumieć duchowo, że przyjście do Jezusa to jest też taka ulga, taka ochłoda, takie pokrzepienie, bo Jezus powiedział, że On sam jest zdrojem wody żywej, że zdroje wody żywej popłyną z Jego wnętrza i o ile trwamy przy Nim, to jesteśmy jesteśmy właśnie zanurzeni w Nim, to napełniamy się życiem. I warto spojrzeć też tak na swoją modlitwę, że to jest taki moment, kiedy zanurzam się w Bożej obecności, zanurzam się w czymś, co jest dobre, co jest przyjemne, co, co napełnia mnie życiem, co mnie orzeźwia. Warto spojrzeć właśnie tak na, na swoją modlitwę.